Hej, cześć, witajcie w nowym odcinku z Hearts of Iron 4. Dzisiaj zagramy sobie Chinami i spróbujemy obronić się przed imperialistycznymi zapędami Japonii. W tym czasie może tym jak ja wybieram badania i robię sobie plany budowlane, możesz zostawić oczywiście łapeczkę w górę. Będzie mi szalenie miło, jak to zrobisz. To bardzo mnie wspiera. Przepraszam, jestem lekko przeziębiony. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba.
准备完毕，长 官集合。
A więc zaczynajmy. W tym odcinku postawimy na Zjednoczony Front, bo nie jestem pewien, czy bym zdążył zjednoczyć Chiny, zanim Japonia by we mnie weszła jak w masło, więc tak, w razie czego wam już o tym wspominam. O tym wam nie wspomniałem, ale uzasadniłem cel na klikę z Guangxi, ponieważ mogę. A tak naprawdę chodzi o to, że u nich są surowce i te kilka fabryk mi się bardzo przyda. Po prostu, więc i to wykorzystam, że mogę w nich uderzyć.
集中。他们正在撤退，长官。
Praktycznie mogę tu wejść jak w masło. Nic mnie nie powstrzyma. A reszta Chin jest po prostu bezużyteczna. Może jeszcze Yunnan ma trochę fabryk, ale mało. Najwięcej ma klika z Guangxi, dlatego tylko ją podbiję. A zresztą będę poprawiał relacje, aby dołączyli do mej frakcji. To jest bardzo ważne, żeby tak się stało. O Jezu.
是的，长官。
Do kantonu, do kantonu.
是的，长官。
I tutaj. No szybki rozjaździk jest ogólnie. Ach.
准备，
To przeziębienie mnie zżera.
出发，出发，准备。
Okej. Kanton zaraz będzie mój.
集合。
No i jest mój.
集合，
Więc tu już
遭到攻击，
większych problemów raczej nie będzie.
正在撤退，长官。
Jedynie tą prowincję zdobędę i jest koniec gry.
集 合
Bo już zaraz kapitulują. A tylko to i to miasto mi zostało, więc bardzo, bardzo łatwiutko to poszło. Zrobimy sobie reformę armii. No. Świetnie. No i będziemy ich zjadać ogólnie. No ale
是的，长官。
to kwestia czasu, jak to ich stolica upadnie.
继续前进。
Więc widzimy się już po tej wojnie. Wykonujemy pierwszą reformę armii. Moja produkcja prezentuje się tak. Stawiamy głównie na suchą piechotę, ale dodałem trochę chociaż holowanej artylerii. Niech będzie, że tak powiem, żeby trochę tę dywizję jednak wzmacniała. I potężna ochrona wybrzeża oczywiście. Ale tej broni będę potrzebował multum. Przygotowuję też obronę przeciwlotniczą. Więc raczej widzimy się już podczas wojny z Japończykami. A więc incydent na moście Marco Polo, moi drodzy. Nie puścimy tego płazem. I się zaczyna.
是的，长官。
Trzeba oczywiście wspierać Pekin, on będzie najbardziej atakowany z wielu stron. Czekamy aż... O, jeszcze desant. Ja zapomniałem, że jeszcze tu też mogą być desant.
继续攻击。
Tak, teraz na całym froncie, okej. Ustawiamy linię frontu. No powiem tak. Czuję, że możemy to... O Jezu, zajęli mi fort.
O, Jesus. Te pierwsze etapy wojny będą najcięższe. No powiem tak.
是的，长官。
Jak to zdobędziemy, będzie sukces.
出发。
Znaczy nie mają tutaj zaopatrzenia, to powinniśmy ich przebić.
准备。
Tak czy siak. Ale no w sumie to zawsze mniej trochę japońskich dywizji. Chciałem powiedzieć, że widzę miejsce, gdzie możemy zaatakować.
是的，长官。
Tylko nie wiem, no właśnie.
继续前进。
Tylko nie wiem. Ogólnie jest kiepsko. Sytuacja jest tragiczna.
是的，长官。是的，长官。
Mają dominację powietrzną, oni mają wszystko, a my nie mamy nic. Te korpusy ekspedycyjne przydzielę do pilnowania wybrzeża.
集合。
To chyba, że to są jakieś... O! A tych? 7. 30. Dobra, niech będzie przy ochronie wybrzeża. Problem zlikwidowany. Chętnie bym dołożył tu więcej broni, ale ja jej prawie nie posiadam.
出发。
O, tu w końcu ruszamy.
他们正在撤退，长官。
Czy grałem w ping-ponga? Dobra, zaraz to powinniśmy przebić. Póki nic się nie zadzieje na froncie, nie będę was tym zanudzał. Moi drodzy, Pekin upadł.
To już może być trochę gorzej. Ale nie poddamy się, bo jesteśmy wielkimi Chińczykami. Ale tak naprawdę po prostu Japończycy zaraz nas tak rozjadą, że zostanie po nas Japończycy, czy powiedziałem Chińczycy? Nie wiem, ale <clears throat> zostanie z nas tylko mokra plama, moi drodzy. Zaraz, nie wiem, czy zaraz nie oddelegowuję dywizji na główny front z pilnowania garnizonów. Moi kochani, moi drodzy, walczymy dzielnie, ale wielcy Japończycy nas mogą w każdej chwili zmieść. Straty w wojnie. Zobaczmy. Ogromne. Japończycy mają dwukrotnie większe niż my. A my ciśniemy reformy gospodarcze. Ech. To przeziębienie. Ale specjalnie dla was nagrywam, bo aż poczułem, że muszę coś dla was nagrać. Moi kochani, moi drodzy. Jezu, co się... No więc tak, na razie sytuacja na froncie. Przejebujemy to na całego. Więc jak dojdą do komunistycznych Chin, to już mogę krzyżyk sobie postawić na drogę. Moi drodzy, wojna trwa. Odpieramy desanty i tak dalej. No powiem wam tak, no, po co relacjonować? Czy chyba nawet przebiliśmy? No trzymamy się, nie jest aż tak źle, jak myślałem, że może być. Boli mnie tylko Pekin, bo wtedy mieliśmy tu o wiele lepsze zaopatrzenie. No ale bywa. I tak, powoli polepszam naszą produkcję. Potrzebujemy multum artylerii, więc jej będę chciał jak najwięcej mieć. No, do niej fabryk chcę mieć jak najwięcej. Ale nie wiem, czy cywilek nie będę musiał też zaraz budować. Dlaczego? Bo miałem 3 linie, a już mam tylko 2. Ale wiem, że na pewno powoli też będę musiał zacząć budować stocznię.
I wybadać muszę sobie jakieś okręty podwodne, żeby jakieś statki były na podbój Japonii. Przeprowadzamy wielką ofensywę. Zobaczymy, jak daleko zajdziemy. <laughs> Nasza wielka ofensywa trwa. Zdobyliśmy Pekin. No praktycznie szturmujemy już na Mandżukuo. Jak je zdobędziemy, Japończycy poproszą o pokój. Więc... O, tu jakie piękne okrążenie. Ja muszę się przygotować na desant na Japonię, a Japończycy tak czy siak zapewne Filipiny zaatakują. Chyba że mają... Czekaj, aż na to wam spojrzę. Tak, bo to mają zrobione. Później zajęcie Filipin będą robić. No więc wielki szturm. Badam też samoloty, łodzie podwodne. Będę robił już łodzie podwodne z 36. Ale kto mi zabroni jeszcze chwilę sobie poprodukować te starsze modele. Zawsze trochę ich więcej będzie. A już będę zaczynał robić stocznię, więc zapewne zdążę się coś zrobić. Myśliwców jeszcze produkować nie będę, bo nie stać mnie na to, tak szczerze. Ale stać mnie niedługo, żeby podmienić, znaczy podmienić, żeby zrobić tu artylerię. Więc tak to leci. Muszę wam powiedzieć, że już naprawdę myślałem, że ja upadnę tymi Chinami, ale bardzo ładnie się odbiliśmy. Z czego jestem naprawdę zadowolony. I podmianka, pyk. Świetnie. Nie zatrzymię ofensywy, bo już jesteśmy w dotarciu. Ofensywa trwa w najlepsze. Jesteśmy naprawdę w pięknym natarciu. Więc za chwilę stolica Mandżukuo będzie zdobyta. No i co? I wejdziemy sobie do Korei. Marynarka, no 9 statkami za dużo nie zdziałam. Ale jak tak mówiłem, badania trwają.
Kapitulacja Mandżukuo, moi drodzy. Mamy to. Teraz wejście do Korei tylko nam pozostało. I będzie pięknie. Jak kogoś interesują straty, no to Japończycy mają do 50 dywizji tylko. No i 1,5 miliona ludzi stracili. No. I jeszcze dobijamy Koreę. Ale myślałem, że będzie kapitulacja. No chyba, że jak się dochodzi do Korei, to wtedy jest dopiero kapitulacja.
是的，长官。
Nie wiem. O, jest.
准备，准备。
No zobaczymy. No i co? No i mamy to. Wygraliśmy wojnę. No, na chwilę obecną, no tak szczerze nie zdesantuję się na Japonię. Musiałbym czekać na wojnę ze Stanami Zjednoczonymi i Japonii. Bo oni mają taką flotę, że jedynie dywizji mają mało. Ale zanim ja wyprodukuję statki, to wygraliśmy wojnę. I jak to wygląda? To jest niepodległe. To jest moje. No i tak właśnie wygląda... No jest. Wygląda świat po wojnie japońsko-chińskiej. Chiny wygrały wszystko. Dziękuję za uwagę.